Ostatnie kilka dni przyniosły dużo słońca. Energia wewnątrz kipi i z ogromną przyjemnością chce się wyjść, aby po być na świeżym powietrzu, aby pospacerować po lesie, czy poczuć nadchodzącą wiosnę. Choć śnieg jeszcze w górach, to plusowa temperatura pozwala posiedzieć nad strumieniem, pokontemplować, czy po prostu pobyć w ciszy. Lód stopniał, zatem górskie strumienie znacznie głośniej brzmią w tle gór i drzew. Dla mnie to ogromna przyjemność usiąść i posłuchać jego brzmienia. Po takim spacerze wraca mi życie, wraca mi energia, wracają mi pomysły. Czuję się taka lekka, rześka, pełna energii do działania. Moje myśli odpływają, a czas staje w miejscu. Uwielbiam ten moment. Uwielbiam ten moment zatrzymania i ciszy. A jedynym rozpraszaczem są śpiewające ptaki, które ćwierkają od rana do wieczora. Dźwięki natury, doskonałe dla ciała, rozumu i duszy. Jestem szczęśliwa. Wiosna dla mnie mogłaby być cały rok.